Tak jak zapowiadałam, pierwsze spotkanie. Na kanapie już pojawił się mój gość, pani Angelika Bręczewska.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Witam serdecznie, właścicielka kawiarni Psycholoża w Poznaniu.
Tak jest.
No właśnie, jaki charakter ma Psycholoża?
No, Psycholoża ma charakter nie tylko kawiarniany, nie tylko takiej lunchowni, ale też jest to miejsce zupełnie niezwykłe, nie tylko dlatego, że jest moje, <laughs> ale jest to miejsce niezwykłe dlatego, że ma pewną misję do spełnienia. I tam w Psycholoży organizujemy, sama nazwa Psycholoża, pewnie Państwu, Państwu się od razu, no nietypowa, nietypowa, nie ukrywam, jest to kawiarnia tematyczna.
No właśnie, skąd ta nazwa? Nietypowa jak na kawiarnię, prawda?
Jest to kawiarnia, w której jakby głównym tematem, przewodnim tematem jest psychologia właśnie. I właściwie i menu jest tak zorganizowane, gdzie mamy różne potrawy terapeutyczne, prawda? Ale też jest to miejsce, o którym, jak powiedziałam, że jest, mamy pewną misję do, do spełnienia, mianowicie chcemy i organizujemy tam już spotkania z psychologami. Są to spotkania raz w miesiącu z różnymi osobami. E, ostatnio mieliśmy spotkanie z Julią Wial, na, której, na którym byliście, za co serdecznie dziękujemy.
No właśnie. W związku to było z Dniem Kobiet, prawda?
Tak, to było w związku, tak jest, dokładnie, to było w związku z Dniem Kobiet.
ósmego marca, Dzień Kobiet.
Temat, na który próbowaliśmy odpowiedzieć, właściwie Julia, na który próbowała odpowiedzieć, to był jak być szczęśliwą. Nie wiem, na ile Julii się udało, ale wiem, że z, z, z całej dyskusji, z całego spotkania wywiązała się właśnie dyskusja, rozmowa fantastyczna, w której uczestniczyło mnóstwo kobiet, mnóstwo, naprawdę. Bardzo tym kobietom wszystkie serdecznie pozdrawiam, bo było to, troszkę się obawiałam tego spotkania, nie wiedziałam, jak ono wyjdzie i tak dalej. No mieliśmy różne...
Pierwsze spotkanie zawsze są obawy.
Tak, mieliśmy tak, to było pierwsze spotkanie, w związku z czym jakby to spotkanie też da, teraz już wiem, co muszę zmienić, co muszę zrobić, żeby było fajniej, lepiej i tak dalej, ale i tak było na tyle satysfakcjonujące, że na pewno będą następne, na które serdecznie Państwa wszystkich zapraszam. I takie kolejne spotkanie to będzie Kobieta Kobiecie. Jeszcze nie wiem dokładnie, kto poprowadzi, bo mamy kilka osób do wyboru.
Czy będzie to psycholog? Też.
Tak, będzie to kolejny ekspert, kolejny psycholog, tak, dokładnie.
Będzie to na pewno.
I będzie to rozmowa dotycząca temat Kobieta Kobiecie o wspieraniu się przez kobiety, o solidarności kobiet. Także mam nadzieję, że fajny temat po prostu.
Super.
Mam nadzieję, że też wyjdzie z tego fajna, fajna dyskusja po prostu.
A w jaki sposób panie dowiadują się, że jest takie spotkanie właśnie w Psycholoży?
No głównie w, jakby na Facebooku, prawda? Jest to takie miejsce, gdzie właściwie większość z nas jest i funkcjonuje, więc tam mamy stronę internetową, Przesyłamy mailing naszym, naszym klientom stałym, których już mamy, aczkolwiek przyznam, że jesteśmy też od niedawna zupełnie, ale mamy już takich klientów swoich, do których wysyłamy te maile, także no, takimi drogami. Oprócz tego Radio Merkury jest tutaj naszym patronem. Wy z nami jakby, mam, dziękuję bardzo, że tutaj też, też jakby współpracujecie. Radio, Radio Afera, która też z nami współpracuje, też wymyśliła taki kwadrans z psycholożą. Także no, tymi różnymi drogami te osoby się dowiadują, więc no, ale na Facebooku, na stronie internetowej zawsze są te informacje, tak.
Na Facebooku. Mhm. Państwo będą mieli okazję zobaczyć materiał z psycholożi i z tego tak. spotkania, o którym cały czas mowa, ale zanim pokażemy, jak wnętrze wygląda w środku, to chciałabym, żebyś Ty nam o tym wnętrzu opowiedziała.
Mhm.
Jak powstawała psycholoża, skąd pomysły na dekoracje?
Mhm. Psycholoża powstawała właśnie, no najpierw był ten pomysł, bo też zapytałaś w trakcie, nie zdążyłam na to odpowiedzieć, skąd ten pomysł na psycholożę właśnie. Ja kiedyś prowadziłam takie pismo, w którym była jedna z, z, jakby z tematów, było temat psychologii i wymyśliłam sobie taki psycholoża ekspertów. I stąd ta nazwa na tyle mi się spodobała, ponieważ marzyłam o tym, żeby mieć kawiarnię i też taką, w której będzie coś więcej, tak? Jaka, będzie jakaś wartość dodana. No to stwierdziłam, że ten temat psychologii, którym zresztą się interesuję również, więc jakby było mi łatwo tutaj wprowadzić tą psycholożę jako kawiarnię. Natomiast teraz wracając do, do kwestii dotyczącej wnętrza miejsca. Pamiętam, jak weszłam pierwszy raz do tego lokalu i w tym lokalu było coś takiego bardzo ciepłego, bardzo przyjemnego i takiego wręcz niezwykłego. Mówię, tutaj będzie kawiarnia, tak? Trwało to dość długo, zanim ta kawiarnia powstała, zanim te wszystkie formalności były załatwione, ale udało się, ponieważ ja się zajmuję wnętrzami, zajmuję się wnętrzami, ale zajmuję się też wieloma innymi rzeczami, o, o których już teraz na razie nie będziemy rozmawiać, ale, ale powiemy o torebce, <laughs> dokładnie, dobrze, to powiemy o torebce.
Ale powiemy o torebce, która nieprzypadkowo się znalazła tutaj u nas w studiu.
Natomiast z tym wnętrzem, no zajmuję się tym, więc było mi łatwo jakby, żeby powstało. Chciałam, żeby to było miejsce przytulne, ciepłe, takie, w którym właśnie ten terapeutyczny, re- relaksacyjny charakter tego miejsca będzie, będzie możliwy do realizowania. W związku z czym mam nadzieję, że mi się to udało, bo wielu os- wiele osób, które przychodzi do nas, wiesz, mówi o tym, że Jezus, jak tu jest przytulnie, jak tu jest fajnie, jak tu jest tak spokojnie, tak, terapeutycznie, dokładnie, dokładnie.
Terapeutycznie nawet powiedziałaś kiedyś.
Także, także mam nadzieję, że to się udało. Było takie założenie, że się udało. E, Taki troszeczkę jest prowansalski klimat, dużo, dużo jasnych kolorów, takich, takich właśnie świe...
Ten kolor miedziany też, z tym się wiąże fajna historia, to też przypomnij proszę.
Tak, to... A, to z tym się... <laughs> Z tym się wiąże fajna historia, nie wiem, którą masz na myśli teraz akurat, bo jest tam jeszcze jedna. Ale powiem, że tak, ponieważ no, jakby zajmuję się tym wnętrzami, więc muszę wiedzieć o, o różnych trendach, które są, tak.
<laughs> Trendy są tobie bliskie.
I na przykład wiem, że w Stanach Zjednoczonych w zeszłym roku miedziany kolor stał się takim, jest takim kolorem trendy. Ponieważ wiem, że mnóstwo kawiarni w Poznaniu, w restauracji kochają kolory srebrne, złote. Ja zrobiłam trochę na przekór i pomyślałam sobie, że wprowadzę w to miejsce miedziany, ciepły kolor. Myślę, że zapomniany, ale jestem przekonana, że w przyszłym roku już ten kolor będzie takim kolorem nieobecnym nie tylko w, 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 wiesz, jakby w ciuchach, ale też we wnętrzach. Także mam nadzieję, że będziemy takimi pre, prekursorami tego koloru.
A Psycholoża będzie pierwszą kawiarnią.
Dokładnie, <laughs> dokładnie tak.
No, no i jeszcze bardzo, bardzo fajne i na to zwróciłam uwagę i myślę, każdy zwraca, kiedy po raz pierwszy pojawia się w Psycholoży, to cytaty na ścianach.
Mhm. O tak, to jest, to już jest są pomysły mojego męża, także wnętrzarsko oczywiście to gdzieś tam był mój pomysł, natomiast mój mąż już zadbał o to, żeby to były fajne cytaty, żeby to były takie mądre rzeczy, e, związane bardzo z naszym tematem psychologii, ale też związane na przykład e, z jedzeniem, także jest tam cytat e, wino czyni człowieka przezroczystym, prawda, jest dużo różnych takich fajnych rzeczy, także oprócz tego, że można sobie wypić kawę u nas, e, zjeść dobre jedzenie, to można sobie przy okazji też poczytać po prostu ze ściany. <laughs> Więc to też to jest niecodzienne, mam nadzieję.
Co jest niecodzienne. <laughs> Skoro już wspomniałaś właśnie o, o jedzeniu i piciu, yy, oczywiście bez czego, bez tego się kawiarnia obejść nie może, ale yy, wy też macie swoje wyjątkowe specjały, ciasta, których przepisów nie zdradzacie, chociaż prosiłam, <laughs> domagałam się.
Mhm. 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 Nie, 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 nie. Pro, tak, i panie, panie na spotkaniu z Julią Wal, jakby szczęśliwą też krzyczały: Jezus, jaki dobry sernik, jaki dobry czekoladowiec, prosimy o przepisy. Ja mówię, nie, nie ma, to jest po prostu zarezerwowane tylko dla nas. Faktycznie, wiesz co, jakby ustalając menu te kawiarni i też tej strony lunchowej, bo, bo ona też jest dosyć jakby ważna, staraliśmy się, żeby to były takie potrawy autorskie. Oczywiście korzystaliśmy z bardzo różnego, z różnych, wiesz, książek, też korzystaliśmy z takiej, z, pomagał mi kolega, który, który jest świetnym kucharzem, który gotował dla królowej w Anglii. Także muszę tutaj też jakby o tym powiedzieć. On w dużym stopniu mi pomagał. Maciuś, dziękuję Ci bardzo. Także, ale staraliśmy się z tego wszystkiego znaleźć po prostu jakby skomponować takie nasze potrawy. I powstało parę takich różnych właśnie, jakieś kawy terapeutyczne psycholoży, ciasta psycholoży, sałatki psycholoży, Także mnóstwo takich wprowadziliśmy autorskich rzeczy, które są tylko, tylko u nas.
Mhm.
Także mam nadzieję, że, że są smaczne, tak? Bo, bo ta fuzja smaków to to nie jest takie wcale proste, żeby stworzyć coś takiego, co jest ze sobą jakby na tyle skomponowane, że no, to nie jest taka prosta rzecz, wiesz, żeby wybrać tak te składniki, żeby one tworzyły fajną całość.
Mhm. Mhm. Jeszcze pytanie, bo y, tak jak kiedyś rozmawiałyśmy, panowie y, czasami sobie mówią lunchownia, lunchownia, a ja chcę zjeść coś konkretnego.
Mhm.
Czy można się u was mimo wszystko najeść, czy taki mężczyzna e, naje się?
Konkretnego. Duży mężczyzna.
Tak, duży mężczyzna się naje i, i będzie zadowolony.
<laughs> Zależy, czy... Tak, zależy, bo jeżeli mężczyzna ma potrzebę zjedzenia y, przysłowiowej golonki, no to nie. Ale jeżeli mężczyzna dba tak o zdrowie na przykład i zje, chce zjeść, nie wiem, sałatkę z, z mięsem, to dostaje naprawdę bardzo dużą porcję.
Ale porcje są...
Do tego otrzymuje, e, dostaje wypiekane u nas bułeczki, bagietki, w związku z czym jest, są to naprawdę takie duże porcje, że kobiety, które do nas przychodzą, bardzo często zamawiają po prostu jedną, te, które już wiedzą, tak, że należy zamówić jedną sałatkę na przykład na pół, jeżeli nie jedzą dużo, bo jeżeli jakby mają <laughs> większy apetyt, no to wtedy ta jedna sałatka, także yy, bez problemów.
Mhm.
Yy, Mamy bagietki, yy, takie nadziewane bagietki, które są też taką, takim, myślę, że bardzo fajną, fajną rzeczą. Sałatki, gorące zupy, gorące przekąski, zimne przekąski. Także to myślę, jest, jest czym wybierać, tak, tak.
Jest z czym wybierać.
Ale staramy się, wiesz, też jakby dbać tutaj o nie tylko zdrowy umysł, ale i też zdrowe ciało, bo poprzez zdrowe ciało jest zdrowy umysł, tak myślę. W związku z czym raczej preferujemy właśnie taką, taką kuchnię, gdzie, gdzie jest właśnie dużo warzyw świeżych, tak, i taką właśnie na świeżo.
Mhm. No to wobec tego na chwilę powróćmy do tej torebki.
A, dobrze.
Zaprezentujmy ją tutaj. E,
No, słuchajcie, to jest takie moje, tak, dzieło, <laughs> mój projekt.
no właśnie.
No to jest niezwykła historia, bo właściwie torbami zaczęłam się interesować parę lat temu. No tak, proszę sobie, ona jest tak, poproszę sobie ją.
Postawmy ją tutaj, może na naszym stoliczku. Niech stoi i się prezentuje.
Jest tak, niech się stoi, niech stoi i się prezentuje. Torbami za, zajęłam się właściwie parę lat temu i faktycznie, wiesz co, jakby, no jestem chyba jedyną osobą na razie w Polsce, która zajmuje się łączeniem skóry i drewna. Bo ja dodam, że ten element, który tutaj jest, Państwo widzicie, o właśnie ten tutaj, to jest element wykonany z drewna.
Mhm.